Cześć kochani, witam Was cieplutko na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was filmik z moimi ulubieńcami. Kilka produktów nowych zaczęłam używać w miesiącu właśnie styczniu. No i udało mi się, że jest takich kilka fajnych perełek. Zacznę może od pielęgnacji włosów. Tutaj jest produkt z Isany, dostępny oczywiście w Rossmannie, woda brzozowa, pojemność tu jest pięćset mililitrów, także naprawdę sporo. Nie przerażajcie się tym, ja naprawdę nie zużyłam tego aż tyle. Ja sobie po prostu przelałam to do opakowania z atomizerem, bo łatwiej się po prostu go dozuje, niestety, bo tu jest taka wielka dziura, przez tę dziurę, no niestety to jest płynne jak woda, więc uciekało mi to między dłońmi, więc po prostu poszedł, poszłam po rozum do głowy. Mała buteleczka z atomizerem, delikatnie sobie spryskuję nasady włosów, wcieram skórę głowy i idę sobie spać, bo ja ten produkt stosuję po prostu codziennie wieczorem, a rano myję włosy. Muszę Wam powiedzieć, że włosy się troszeczkę, mm, ich kondycja polepszyła, mniej się przetłuszczają, co mnie bardzo cieszy, bo z reguły po jednym dniu to miałam włosy w strasznym stanie. Teraz jest troszeczkę lepiej, mam nadzieję, że będzie z każdym dniem coraz lepiej. Bardzo fajny produkt, ja jestem bardzo zadowolona. Bałam się tego, bo to jest woda brzozowa, a ja jestem uczulona na pyłki brzozy. Ale nic mi dzięki Bogu nie jest, nic się nie dzieje, skóra mnie nie piecze, nie swędzi, nie mam zaczerwienień, także ja spokojnie polecam Wam ten produkt i na pewno to jest rzecz, którą będę kupować stale i stosować. Kolejnym produktem również do włosów to są te olejki Schauma. Ja je bardzo lubię, one delikatnie może nie pachną, ten akurat ma taki dość mocny, słodki zapach, pachnie jak ziaja, ta brązowa taka seria, tak pachnie po prostu. No i bardzo fajny produkt, ja go bardzo lubię, bo mi ułatwia po prostu układanie włosów, rozczesywanie jak są mokre. Z tym, że nie można przesadzić z tym produktem, dlatego że jak się da za dużo na włosy, to jest olejek, to wiecie co się dzieje, włosy są od razu przetłuszczone, ciężkie, nadają się tylko do ponownego mycia, więc trzeba z tym uważać, w znacznej odległości trzeba spryskać włosy i wtedy sobie spokojnie już można rozczesać, nie ma problemów. Ja ten preparat bardzo lubię, kupuję go sobie po prostu na zmianę z innymi olejkami właśnie, albo z Gliskura, albo z produktami Marion, które też bardzo lubię. Wiadomo, włosy też się przyzwyczajają do kosmetyków, więc trzeba to zmieniać. Ja jestem bardzo zadowolona z tego produktu. Kolejnym produktem będzie żel pod prysznic. Też Wam pokazywałam go w którymś haulu zakupowym. Świetny produkt, naprawdę świetny. Dla mnie zapach jest po prostu rewelacyjny.
To jest mleczko rabarbarowe. Ja nie potrafię Wam go y, określić, trochę jak z cynamonem by pachniał, chociaż ja nie cierpię cynamonu, ale bardzo mi się zapach podoba. Konsystencja jest taka fajna, kremowa, mleczna, bardzo dobrze się pieni, y, bardzo fajna jest skóra, nie jest wysuszona, co jest najważniejsze. Także zużycie już mam takie całkiem spore, szkoda, bo mi się bardzo podoba, ale na pewno będę polować na niego, jak gdzieś zobaczę po prostu na półeczkach, bo to jest produkt Kamila, nie wiem, czy to nie był jakiś taki limitowany, no ale kto wie, może gdzieś kiedyś się jeszcze pojawi, to sobie kupię. Kolejnym produktem jest Kolastyna, balsam do ciała, tu jest do skóry normalnej, też mogliście go widzieć w haulu zakupowym, on był w takim dwupaku, był różowy i niebieski koreczek na butelkach, z tym, że ten różowy był do skóry suchej, ja go dałam po prostu mamie, a ten do skóry normalnej zostawiłam sobie. Przede wszystkim pięknie pachnie, w przeciwieństwie do tego balsamu, który miałam właśnie z Eveline'a, który stoi w łazience i się z nim męczę. Tu ma dodatek masła ze słodkich migdałów, także zupełnie inaczej pachnie niż tam z tymi orzeszkami makadamia. Nie mam pojęcia, czy po prostu tamten balsam jest, był otwarty i się popsuł, że ma taki nieprzyjemny zapach, no ale zostało mi jeszcze pół butelki tamtego, więc na zmianę po prostu smaruję się jednym albo drugim, żeby tamten wykończyć. Także bardzo fajny, bardzo ma lekką konsystencję, nie zostawia takiej tłustej warstwy, szybciutko się wchłania, także ja jestem bardzo zadowolona. Bardzo na tak. Kolejnym produktem będzie tonik, tonik do twarzy, do mieszanej i normalnej skóry. To jest akurat Balea. Oczywiście Balea niedostępna u nas w kraju, ja to sobie zamówiłam przez internet na Allegro. Bardzo fajna rzecz, pięknie pachnie przede wszystkim, nie ma jakiegoś tam zapachu właśnie takiego alkoholu. Jestem bardzo zadowolona. Widzicie, zużycie już jest też całkiem spore. Troszeczkę jest taki, że trzeba poczekać, aż jak się zmyje buzię, żeby wchłonął się, ale mi to nie przeszkadza. Także skóra jest bardzo fajna, odświeżona, nawilżona. Nie mam podrażnień, szczypania skóry, także ja jestem bardzo zadowolona. Na pewno będę się rozglądać za takim produktem jeszcze, jak go skończę. Kolejna rzecz to są płatki Isere. Płatki Isere, które są dostępne w Lidlu. Natomiast to są płatki peelingujące. Jedna strona jest gładziutka, druga ma takie drobinki niebieskie. I ja to po prostu używam sobie raz w tygodniu do zmywania po prostu twarzy. Albo sobie po prostu kładę żel na to i zmywam twarz, albo po prostu samym płatkiem z wodą, jak chcę sobie przemyć buźkę. Także dość ostre, dość mocno peelingują. Trzeba okolice oczu i ust omijać, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Także jest bardzo fajna rzecz. No, to opakowanie to starczy mi na bardzo długo, bo to rzeczywiście jest dość wydajne. No i mam jeszcze takie trzy produkty z mieszanymi uczuciami. Pierwszym to jest Bingo Spa. To jest ten peeling, który Wam pokazywałam też w którymś haulu zakupowym. Peeling błotny z kwasami owocowymi.
Jakieś tam zużycie już jest. Śmierdzi niemiłosiernie, to już pomijam ten fakt, ale nie jestem zbyt zadowolona. Po prostu po tym peelingu oczekiwałam, że będzie coś robił na mojej twarzy. Nie wiem, może to będzie efekt po prostu po którymś zastosowaniu widoczny. Natomiast ja nie lubię, jak peeling u mnie po umyciu twarzy ja mam tłustą warstwę na skórze. Ja tego nie cierpię, ja mam tłustą skórę swoją, naturalną. I jeszcze dodatkowa warstwa właśnie tej tłustej warstwy z peelingu, no to dla mnie jest coś strasznego. I wiecie, co zrobiłam? Wzięłam ten właśnie płatek peelingujący, nałożyłam sobie na twarz peeling na mokrą skórę, ten właśnie błotny, no i zrobiłam sobie peeling właśnie tym płatkiem. Bałam się, żeby nie przesadzić, no bo to są dość ostre rzeczy peelingujące, ale muszę Wam powiedzieć, że byłam zadowolona. Efekt był fajny, no ale mówię, no raz na dwa tygodnie, pewnie nie częściej, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Także mam nadzieję, że do wiosny skończę ten peeling, bo on jest z kwasami owocowymi, a jak wiadomo, kwasy owocowe i słońce nie idą w parze, więc no muszę się pospieszyć troszeczkę z użytkowaniem. I tutaj mam jeszcze krem do stóp. To jest ta seria, która jest dostępna oczywiście w Rossmannie, Fussball. No i ja nie widzę jakichś spektakularnych rezultatów na moich stopach. Zużycie kremu jest naprawdę spore, bo już tylko tyle go zostało. Przede wszystkim on jest z alantoliną. No i ten zapach jest no niezbyt ciekawy, no ale już pomijam ten fakt. Tu jest, że to jest krem zmiękczający. No i po takim produkcie to ja się spodziewam, że rzeczywiście po umyciu, po wytarkowaniu i wypielęgnowaniu stóp, posmarowaniu kremem, powinien ten krem coś robić. Niestety ja nie widzę żadnych efektów. Mam wrażenie, że moje stopy są w znacznie gorszej kondycji niż po kremach, które używałam poprzednio. Także myślę, że tego kremu na pewno już nie kupię, skończę go i więcej nie. I jeszcze jeden produkt, który był dla mnie naprawdę dużym zaskoczeniem, bo tak naoglądałam się tych filmików i sobie myślę, kurczę, może będzie to jakiś ratunek dla mnie, bo tak codziennie myć te włosy, no to czasami się nie chce. Mówię, czasem nie wychodzę, mam dzień wolny, no to mówię, spryskałabym sobie tym produktem i tak dalej. I oglądałam sobie taki fajny filmik, Agnieszka Grzelak właśnie u siebie na kanale zrobiła, jak zastosować suchy szampon. No to czyli przygotowana, produkt mam, film obejrzałam, wszystko już wiem. I porażka. Oczywiście wstrząsnęłam, wszystko tak jak trzeba, spryskałam u nasady włosów, każde pasmo, odczekałam, aż to wyschnie i dopiero zaczęły się schody. Próbowałam to po prostu rękoma wytrzepać, nie dało się. Próbowałam grzebieniem, efekt był taki sam, ręcznikiem, żeby to wszystko zetrzeć, nic się nie dało. Moje włosy, słuchajcie, po tym szamponie suchym Nie dało się nic z nimi zrobić. One wyglądały tak, jakbym miała po prostu remont w domu i ten tynk, który na przykład byłby zbijany ze ściany, osiadł na moich włosach. To było nie do wyczesania, tak były oblepione te moje włosy tym właśnie szamponem suchym, że on za Chiny wafla nie chciał zejść z tego. No i cóż mi zostało? Po prostu umycie włosów i tyle. No i ja się tak zastanawiałam, być może przyczyną jest to, że ja mam piankę na włosach, lakier na włosach po prostu i reakcja z tym szamponem była taka, nie inna, że on się nie chciał w ogóle wyczesać. Także jak widzę, to są produkty po prostu nie dla mnie. Produkt jest użyty przeze mnie tylko raz, więc kochani, jakby ktoś chciał, napiszcie proszę mi na wiadomość czy w komentarzu, ja po prostu Wam go podeślę, no bo szkoda, bo jest cały produkt, a ja go po prostu wyrzucę do kosza. No jak widzicie, buble też mi się trafiają, produkty, które się u mnie nie sprawdziły, u niektórych są rewelacyjne, no ale to takie, że co mi pasuje, to nie musi Wam, co Wam pasuje, to nie musi mi. Kochani, ja się bardzo cieszę, że do mnie zaglądacie, komentujecie, lajkujecie. No troszeczkę mniej tych filmów w tej chwili będzie, bo podjęłam nową pracę, pracuję po dwanaście godzin dziennie, więc wiadomo, no ale jak ten kolejny dzień wolny przychodzi, no to człowiek nie wie, w co ma ręce wsadzić. Ale myślę, że za jakiś czas to ogarnę, troszeczkę więcej może się tych filmów pojawi. Dziękuję, że do mnie zaglądacie, że komentujecie, że lajkujecie, że przybywa moich obserwatorów i ja się bardzo z tego cieszę. A na dzisiaj, kochani, żegnam się z Wami ciepło. Do następnego filmu. Pa!